Dymany wszystkie
Mam tańsze.
Patyki dasz chociażby? Albo cztery gdzieś.
Sprawdzę. Nie mam. Nie mam nic.
Nie no, tańsze masz. Ej, dobra. Gracuś, tepnij mnie. To po prostu połowę wszystkiego muszę zrobić.
Jak otworzyć CX-a?
Chodź, rozwalacz, chodź.
Na spawnie wymień.
Promo mi iść?
Pod Enderchest.
Zaraz podaję, tylko sobie miecz zrobię.
Ma ktoś drewno dać jedno drewno.
No, jestem potem.
Nie tepnąłeś ani mnie, ani jego, no kurde. Lancelot.
Czekaj, to ja biegnę.
Zabiłem.
Nice.
I ten. Żelazo.
Weź
To nasi.
O,
Do gildii.
Dziękuję. Weź go zabijcie po prostu. No.
Minus ile? Minus 121?
No ta minus 120, no i zajebiście poliżę, nie chce mi się.
Lancelot.
Biegnę Szymik, biegnę Szymik. Ale chłop mnie wkurza swoim biciem.